And I think to myself, what a wonderful world.
No dobra, hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lilianne Solis, a ja witam... A dzisiaj na waszych ekranach gra Dead by Daylight, nie mogę zrobić ponownego. Dobra, hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lilianne Solis, a na waszych ekranach gra Dead by Daylight i szybko się streszczam. Dzisiaj będziemy robili zadanie Michaelem Myersem, uderz czterech ocalałów podczas statusu niewykrywalny i takie mam perki: nawiedzona ziemia, ruina, uraza i dokonaj wyboru od świni. Tak, dobra, zdążyłam się, miałam nawet 7 sekund zapasu, dobra. No i co? I zobaczymy się, jak już gierka się załaduje. No dobra, ogród radości, uschnięta wyspa. Szczerze nie wiem, czy gram na tej mapie, chyba trochę nie kojarzę, ale na razie powiem wam, będziemy chodzili sobie na jedynce Michaela, żeby wiecie, wykonać tę zadankę, potem można się już skupić na całej reszcie. I nie, zdecydowanie nie grałam na tej mapie i nawet nie wiem tak szczerze, od kogo ona jest, jeśli o to chodzi. Nie, tu nikogo raczej nie ma. Ale czy ten hak jest wieżyczką? Tak, bardzo ładny. Tu nikogo, tam nikogo. O, hello! Lori! No, jaki on ma krótki atak! Boże. Coś się trochę nie spodziewałam, że on ma aż tak krótki ten atak. O. No totalnie, jaki on ma krótki atak. Jezu Chryste. Ale ich trochę tu poganiam na niewidzialu. Znaczy na niewidzialu, Boże. Na niewykrywalu. Nie zwalisz mi tego na łeb. O! Nice. Chyba nie spodziewała się, że przez to przejdę.
A ty gadasz znów do mikrofonu?
Tak, na chwilę tak, bo i tak nic nie robię.
Niosłam twoje rzeczy.
No. Dziękuję, dziękuję. Nie mam pojęcia, co się właśnie tutaj odwaliło, aczkolwiek gdzie jest jakiś haczyk? Tu jest haczyk. Z tego co pamiętam, według offeringów oni dali, że będzie mniej haków, no ale dobra, właśnie tu. Michaelino, Myerso. Dobra, lecimy od razu, nie będę się caskać. Tu jest ta ranna, to ja nie chcę jej. Czy to nie jest Ashley? Tak, to jest Ashley. Hello, bro. O Jezus, a bo on chyba na wiecie co? Chyba wiem, chyba on na jedynce ma taki krótki ten atak. Weź mi stąd wygniataj, typku.
I przez tą nieuwagę nie wiem w końcu, czy zrobiłam to zadanie, czy nie. Możliwe. O, hello, baby girl. Siema, typiarko. Lori. Gdzie jest Lori? Zgubiłam Lori. Ale tak myślałam, że Nia tutaj mu pomoże. Siema, typiarko. Lori. Czy tam coś jeszcze przebiegło, czy tylko ona sama? Nie, dobra, to ona sama tylko mi się zwidywał. Co poszło? Nawiedzona ziemia, dobra. Nice. Teraz szybko ją powiesić i wygniatamy, żeby ich powiesić szybciutko. Nawiedzona ziemia poszła gdzieś tam, więc ktoś tu musiał być. Tam znaczy. Więc nie pozostaje mi nic innego jak teraz tu. Chyba musiałam zrobić to zadanie, wiecie? Kurde, nawiedzona ziemia już mi się skończyła. Ja tu liczyłam na złapanie jakiegoś randomika, ale nikt tu nie chce podejść, nikogo też nie widzę. Może ktoś u góry? Nie. Genik nie. To jest ruina. Ruina tak. Ten genik nie. O. Hello. No totalnie, on na pierwszym tym ma taki ten. O! Od kiedy można tak zabierać ludzi? Gdzie ona mi tu stoi? Aha, oni tam na górze robili ten generator jednak. A dobra, wiecie co ja sobie postalkuję. O, ktoś tam jest na górze, a to śmierdziel. Co ty mi pokazujesz tu, śmierdzieluwo? Co ty sobie myślisz? Nie chcę ciebie, tylko idę na górę. Aha, już mi zeszło ten. Dobra, i tak. To jest Ashley? Czemu ktoś krzyczy? Ajajaj, zgubiłam go gdzieś tu mi. Uciekł na koniec. Jop. Schował się, żebym go nie stalkowała, cwaniaczek. Ale dobra, no na 99% zadanie zrobiliśmy. Więc nice. Jeszcze kawałek, jeszcze kawałek i już jestem na full stalkingu. Czy ty się, przepraszam, czujesz poważnie? Ej, dobrze, że nie odpaliłam tego. Trzeciej fazy.
Czy ktoś tam jest na górze? Jakby nie. A, to się wbiega. Teraz był błąd, że nie odpaliłam trzeciej fazy, ale szczerze nie spodziewałam się go tutaj. <laughs> Wyskoczył przez okno? Jezus! Ale laga dostałam. O, hello! Jezu, jakie lagi! A on mi wlazł do domu. Boże, halo, ogarnij FPS najpierw. Girl, co tu się dzieje? Dobra, walić jego. On się to będzie healował, ale najpierw poszukajmy generatora, przy którym oni siedzą, bo zaraz mi to zrobią wszystkie. Tutaj cicho. Obstawiam, że to będzie któryś z tamtych jednak. Tak, tu też jest cicho. Ten tu? Mhm. Hello? <laughs> Nie spodziewałam się tego typiarka, co? No cóż, sorry not sorry. Poświęciłaś się w zamian za zrobienie tego gena. Umarłaś? Tak. Dobra, wydaje mi się, że tutaj kogoś widziałam. Nie wiem, czy ktoś tu nie kręci gena przypadkiem. Aha. Oprócz tego, że mam lagi. Nice. Typiarka też już chyba leci. O nie, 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 nie podchodzimy obok palety. Dziwne, że ona w ogóle go nie uleczyła. Aha, nie ma już Lori. Coś tu mi wybiegł. Więc to, że mam laga, to... A czemu mi pokazało, że ona padła, jak nie padła? A gdzie jest typiara? Typiary też nie mam. Mhm. Typiara gdzieś mi spierdzieliła. Aczkolwiek dosyć dziwne, bo pokazało mi, że ona upadła, ale chyba w tym samym momencie musiała mi się skończyć. Musiała mi się skończyć trzecia faza, no trochę. Ale ona gdzieś będzie tu pewnie w pobliżu. Kopnęłam to w ogóle? Ruiny mam? Nie mam ruiny. To było dosyć dziwne. Nie wiem, czy to przez moje lagi tak się stało, czy przez co. Dokonaj wyboru mi się tam odpala. Dokładnie. Tam lecą w prawo. Dobra, teraz to ciebie, typiarko. Ty, no co ona robi? Ef.
Nie, no nie wytrzymam za chwilę. Tylko pytanie, gdzie ten Ashley? Baby girl? Obstawiam, że poszedł może do Gena? Bro! What the fuck? O. Zablokuję ci to okno, przysięgam. Ej, czemu ty się nagle uleczyła? Co to za skill? Chciałam powiedzieć, że ją porzucę, ale jej nie porzucę. Nie porzucę jej ze względu na to, że ona zaraz go wyhealuje tam, bo on jest pewnie już na skraju. Nie wkurzaj mnie, nie? Ja już jestem na skraju. Psychicznym. <laughs> O Boże, dobra, w końcu mi poszło. Jakaś jedna rundka. No. Dobra, teraz ty. Czy ty masz jakiegoś konika albo coś? Nie, ty nie masz nic, to dobrze. On się szarpie. Mhm, dobra. No to zaraz pan się nie poszarpie. Idziemy. No, o! Pójdziesz ją wytegować? Tak. Jezu, nie, bro, don't do this. Nie ratuj mi ich, bo już naprawdę się zdenerwowałam. Czemu on w ogóle uciekł mi z ręki? Przecież to było blisko. On ma konika czy co? Nie, no nie ma konika, bo konik by mi się świecił. Już normalnie... Co to było? Tak blisko i on mi uciekł? Czy ja nim rzuciłam? Nie, nim chyba nie rzuciłam. To czemu? Nie, no nie wiem, co to było. Zaraz wystalkuję na perkach, bo normalnie... Siema. Ech. Nie wiem, co to było. Zaraz ja wystalkuję jak Michael. Ha. Ashley, Ashley. Zanko zrobione? Halo? Tak. Dobra. Ale co on miał? Ashley. Aktywuje się po wykonaniu trzech uderzeń ochronnych. Kolejne obrażenia wywołane przez stan agonii są ignorowane. Aha, to całkiem fajne. Na, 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 na. W agonii 50% leczenia. I szamo... A.
Okej, dobra, to już wiem, czemu tak szybko mi poszło. Okej, dobra. No to widzimy się w następnej rundce. No dobra, teraz lecimy z drugą rundką i lecimy z doktorem. Wzięłam sobie zadanie rozpocznij pościg czterech ocalałych i ukończę podczas jednej próby, więc w miarę easy. Umiejki takie, ruina, nawiedzona ziemia, dokonaj wyboru i uraza, chyba to co wcześniej, nie wiem. No i co, i najbardziej chyba będę musiała obawiać się Kate. Czy potrafię grać doktorkiem? Absolutnie nie, bo nie grałam nim, o Boże, na pewno nie grałam nim w tym roku, więc będzie dosyć ciekawie, a i też wiem, że doktorek się trochę zmienił od czasów, jak ja grałam i jak go kupowałam przede wszystkim. No to wiem, że on robi tam jakieś przeciążenie, coś takiego, że coś w tej kwestii się zmieniło, jego tej podumiejętności, czy coś ten deseń, pod kontrolem to chyba siedzi. Więc to się akurat zmieniło i nie wiem, jak to działa. No ale zaraz się dowiemy. Uuu, idealnie! Mapka idealna pod doktora, ale dobra, już lecimy, tylko coś mi tu nie działa. O, i dobrze mówiłam, że teraz jest jakieś przeciążenie, chaos, wybuch statyczny, cokolwiek to znaczy. No dobra, zaraz się dowiemy. Ej, i patrzcie, ja mam taki ten, gdzie leci ten prąd, taką... Podgląd, tak to nazwijmy, czy coś ten deseń, nie wiem jak to, trasę normalnie widzę. Fajnie, pamiętam, zastanawiam się teraz, czy doktorek miał trochę inną muzyczkę. W ogóle nie trafiłam. A, ktoś był na górze. I ktoś mi tu definitywnie... Czemu ja nie trafiłam w niego? Boy! Pan się zablokował trochę, no niestety przykro mi. Zablokowałeś, więc masz przegwizdane. Ale skoro masz przegwizdane... Gdzie ty mi tu leżysz, że cię podnieść nie mogę? A, ktoś latarką mnie próbował. Właśnie chciałam... O nie, to jest ta głupia. Znaczy ta, której miałam się obawiać najbardziej. Fajnie, ktoś go zdjął. Nie chciałabym pójść bezpośrednio za tym krwawiącym. Tylko najlepiej za tym drugim. O! Pan Chotuwa. Dobra, bierzemy go. Au, dostałam po łbie. No dobra, jestem ciekawa, w ogóle powinnam śledzić, kiedy mi się to zadanie zaliczy. No dobra, nie, bierzemy jego. Super, weszłam w bardzo głupie miejsce trochę. Jednak nie takie głupie.
Dobra, dosięgnęłam go, już myślałam, że nie dosięgnę. Ale wiem, że ktoś tutaj ma latarkę trochę niebezpiecznie dla mnie. Latareczek od... Ruina padła. Latareczek nie lubimy. Szkoda, że ruina padła, ale w takim razie udam się w tamto miejsce. Nie, nikogo tu nie ma, okej. Bardzo ubolewam. Ktoś mi tu biegł. Ktoś tu biegł i właśnie chyba go zgubiłam jak upośledzeniec. Kurde bele. To dopiero było upośledzone, ale dobra, rzućmy sobie regres na ten silnik, gen. A czy tak mnie to nie interesuje jak... Ajajaj, przy samej dupie. Co ja zrobiłam? Tam mi uciekła. Ale gdzieś tutaj mi się włączyło dokonaj wyboru. Nikogo. No dobra, pójdę do tego gena na środku, co tam jest tak mocno robione. O. Nie w tą stronę. Ta, to ona znowu pewnie poszła, co nie? Ta. Rzućmy sobie regres. Strasznie mnie wkurzają te okna dzisiaj, no już naprawdę. Dobra, ale już się chyba skończymy bawić z tą panią, właśnie. Czy ja widziałam wszystkich? Chyba nie widziałam Meg, tak coś mi się kojarzy niestety tutaj. Że jej jeszcze nie widziałam. O, tam ktoś jest. O! A wyjdź mi stąd! Co za... Uff. Gdzie? O! Dobra, zamiana. Pani sobie odjedzie.
Pani sobie odjedzie, a my tą panią leżącą się zajmiemy. Co to było? Czy ja zobaczyłam sama siebie, swoje ten? Tak, to chyba na nią się patrzył mój doktorek, a myślałam, że to surf. Ty mała! Tak, to ja widzę samą siebie, okej. To ona mi zrobiła te ślady, czy ktoś inny? A. Byle bez latarki, byle bez latarki. Brak latarki? Jest dobrze. Jezus, przestańcie mi własne moje podróbki. Się na mnie gapią. O! Hello, sweetheart! Ale mnie porobił fajfus. O, ale mam laga! Dostałam laga. Chłopie! Czemu ten gościu kręci gena na Dobra, nie, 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 właśnie, co ja robię? Nie! Już wiemy, gdzie on jest przynajmniej. Chodź. Dobra, ciebie, żeby nie było, że tunel. Tego powiesimy, tamci się zdejmą. Wszyscy uciekli stąd, co nie? Dobra, skoro i tak wam źle idzie. Oni mogą się tam zdjąć, ale tutaj to po prostu ktoś przesadził. Ostro. Chłopie. Dobra, najpierw ją weźmy. Ewentualnie ją wykończmy. A potem bierzmy się za tamtego, bo przecież no tamten chłop to jest ostry. Dwie osoby na haku i jedna bliska powieszeniu, a chłop sobie biega. No, unlucky trochę. Patrzcie, jeszcze mi tu totem chciał zrobić, fajfus. Dobra, aha, oni go skończyli tamtego na środku, co się obawiałam, powiedzmy. Ho! Ale porobiony XD! To było dobre. I like it, nie? O nie, to nie będę przechodzić obok tego lepiej. Ale to było dobre, chłop się nie spodziewał. To już tu coś? O, siema. Ale to ma zasięg, ja pierniczę.
O, tam pobiegł, dobra. A tu... To jeszcze wisiał na haku. Bro, co ty robisz? Ja myślałam, że ta laska zginęła. Ta, Meg Thomas. Bum. <laughs> Nice. Dobra, nie słyszę żadnych kroków, nikt mi tu nie walnie od pleców. Ale ja byłam pewna... Nie, aha, czekajcie, jedna laska zginęła. A, oni też zginą. Nie wiem, co się właśnie wydarzyło, tak szczerze. Terapia szokowa? No, fajnie by było. Nie, to nie było tu, nie trafiłam. Kompletnie nie trafiłam. Tu cisza. Gdzie są te geny? W bardzo głupiej pozycji są ułożone. Ktoś mi tu... Gdzie ta osoba pobiegła? What? O, ale się zlękłam. Nie ukrywam, <laughs> miałam zawał. Patrz, jeszcze robią tego gena, no co za ludzie. Pani ty piarko. Trzeba było skoczyć przez to okno, wiesz? O, zez. No! Ty, no to już... To już jest normalnie moje zdenerwowanie. Jakiego mam zeza? No przecież co tu się dzieje? Tam jest. Czuję, że ich później nie znajdę, nie? Where are ya? Hopie.
W szafce jesteś? Cholera. Patrzcie, wstała. No nie mogę. No, nie wiem, gdzie ją uderzyłam. Nie, no nie wiem totalnie, gdzie ją położyłam, no. Fajnie. To przecież, że nie mogłoby się szybciej trochę ładować. No przecież fajnie, że się uleczyli, ale nie wiem gdzie. Ajajaj. Tu ich nie ma, fajnie. A se porobiłam teraz. Byli, byli i się zmyli. On w ogóle nie chodzi. Ale z tą Kate to naprawdę grubo zrobiłam. Tu nic. Cisza. Tego robią, przecież widzę! Ona ma sprint, co nie? Nie, panie typku. Panie chłopie. Kręci mi tego gena jak nic. Nie! Gdzie ona mi pobiegła? Oby tylko teraz nie trafiła. Zgubiłam się. Przy samej dupie, no. Czy ja mam już zeza? Czy <laughs> ja mam zeza? Tak! <laughs> Brzmi tak. Ale ona ma tą fajną przypinkę z mikrobiomem. Ona jest fajna, chciałabym ją kiedyś dostać. Ona, o tutaj, o ta żółciutka fajna. Ah, no dobra. <laughs> Dawno nie używałam doktorka, ale pykło, pykło. Było bardzo fajnie. Nie ukrywam, fajnie się bawiłam, aczkolwiek, no mówię, nie wiem, jak teraz działa ten jego skill z tą terapią szokową. Kiedyś bardzo ciężko było znaczy ciężej było trafić w te skill checki i tak dalej i tam właśnie była lekka psychoza. O, nawet miałam drugie zadanie. A teraz to nie wiem, jak to wygląda. O, ale zrobiliśmy zadanko z archiw. Piękna sprawa. Jeszcze je sobie odhaczę i się ładnie pożegnamy, chociaż mogłam to zrobić wcześniej, no ale dobra. Mamy. I tutaj mamy co? Połącz się z tyloma, coś tam, coś tam. Trudno. Tak, weźmiemy to na zabójcę. Dobra. No i to by było na wszystko w tym odcinku. Ja Wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w następnych. Pa, pa!